Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja po Luki.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
U ono vrijeme govorio im je, žetva je velika, ali radnika malo.
Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało.
Molite dakle gospodara žetve da radnike pošalje u žetvu svoju.
Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo.
Idite, evo šaljem vas kao janjce među vukove.
Idźcie. Oto posyłam was jak owce między wilki.
Ne nosite sa sobom ni kese, ni torbe, ni obuću.
Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów. I nikogo w drodze nie pozdrawiajcie.
I nikoga putem ne pozdravljajte. U koju god kuću uđete, najprije recite mir kući toj.
Gdy wyjdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi.
Bude li tko ondje prijatelj mira, počinut će na njemu mir vaš.
Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim.
Ako li ne, vratit će se na vas.
Jeśli nie, powróci do was.
U toj kući ostanite, jedite i pijte što se već kod njih nađe.
W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli,
Ta vrijedan je radnik svoje plaće.
bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę.
Ne prelazite iz kuće.
Nie przechodźcie z domu do domu.
Kad u koji grad uđete pa vas prime, jedite što vam se ponudi i liječite bolesnike koji su
Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są.
i kazujte im, približilo vam se kraljevstvo Božje.
I mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
A kad u neki grad uđete pa vas ne prime, iziđite na njegove ulice i recite, i prašinu vašega grada koja nam sa nogu upadla, stresamo vam sa sebe.
Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam.
Ipak znajte ovo, približilo se kraljevstvo Božje.
Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże.
Kažem vam, Sodomcima će u onaj dan biti lakše nego
Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu.
Riječ Gospod.
Oto słowo Pańskie.
Jesi naš Gospodin nas utvrdio u vjeru.
Być może nigdy głośniej nie odbija się echem w uszach wierzących w Chrystusa to zdanie. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało.
Kao u ove naše dane
Tak jak w naszych dniach, gdy spotykamy się z wielkim kryzysem powołań duchowych, a zwłaszcza powołań kapłańskich, przynajmniej my w Europie i w świecie zachodnim. Często słyszymy, że zamykane są kościoły i parafie, albo że jeden kapłan prowadzi trzy parafie jednocześnie, bo nie ma wystarczająco dużo kapłanów do wszystkich potrzebnych posług. Bez względu na to, jak to zdanie z Ewangelii, żniwa są wprawdzie wielkie, ale robotników mało, odbija się echem w naszych uszach. Tak bardzo powinno wniknąć nam w serce również to zdanie, które następuje potem. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo.
Isus nas jasno
Jezus jasno zachęca nas do modlitwy za kapłanów, za tych, którzy będą nieść radosną nowinę Ewangelii. Nie możemy i nie wolno nam tylko stać i narzekać nad teraźniejszym stanem, lecz powinniśmy prosić Pana żniwa.
Nekada se mi i
Czasami my zbytnio troszczymy się, aby zdobyć młodych poprzez różne reklamy, otwarte drzwi klasztorów i inne sposoby, abyśmy wkroczyli i podążali drogą kapłańską. Często śmiesznie i żałośnie wyglądają wszystkie te próby. Wiele trudu wkładamy w reklamy, zaproszenia, a czasami tak mało się modlimy w tej intencji. A Jezus jasno nam mówi: proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo.
Na nama je moliti.
Do nas należy się modlić. A ilu Bóg ich pośle, to należy do Niego, On najlepiej wie. Ale nigdy nie wolno nam przestać modlić się o powołania duchowe i kapłańskie, bo to jest wezwanie od samego Jezusa.
Kao središnjicu propovijedanja i
Jako centrum głoszenia i główną myśl tych, których posyła, Jezus umieszcza wezwanie: przybliżyło się do was Królestwo Boże. I uczniowie to właśnie mieli głosić tym, do których zostali posłani. Bliskość Królestwa Bożego. Możemy się zastanawiać, co naprawdę oznacza ta bliskość Królestwa Bożego i dlaczego właśnie tak mieli głosić.
Jeśli weźmiemy pod uwagę to, że Jezus przyszedł głosić Królestwo Boże, a wierzymy, że z Nim to Królestwo przyszło na ziemię, wówczas jest i logiczne, że Jego uczniowie będą głosić to samo Królestwo. Ale co miałoby się zmienić poprzez głoszenie bliskości tego Królestwa? Zwyczajnie mówiąc, bracia i siostry, powinno zmieniać się całe życie człowieka.
Nekada se mi ljudi znamo uljuljati u ovaj život.
Czasami my, ludzie, potrafimy wkołysać się w to życie, tak bardzo wczuć się w nie, że zapominamy, co jest prawdziwym sensem życia.
Toliko se oživjeti u njega da zaboravimo koji je pravi smisao života. Tako nekima posao i karijera postaju smisao življenja, životno ostvarenje.
Dla niektórych praca i kariera stają się sensem życia, względnie realizacją życia.
Drugima pak obitelj i prijatelji tvore smisao života, sebično uživanje i tako dalje.
Dla innych rodzina i przyjaciele tworzą sens życia, dla jeszcze innych przyjemności i tak dalej.
Vrlo lako je moguće, pa i kršćanima, da iz svoga pogleda izgube smisao ovoga života.
Bardzo łatwo jest to możliwe i w przypadku chrześcijan, że ze swego spojrzenia stracą sens życia, a jest nim właśnie zdobywanie życia wiecznego w niebie.
A on je upravo zadobivanje vječnoga života u nebesima. Dakle, život u kraljevstvu Božjem.
Tak więc życie w Królestwie Bożym.
Stoga navještaj blizine kraljevstva Božjega potresa one kojima se navješta.
Dlatego głoszenie bliskości Królestwa Bożego wstrząsa tymi, którym jest głoszone.
Potresa ih kako bi se odrekli svega onoga što ih odvraća od Gospodina i njegova kraljevstva, a obratili se na pravi put Gospodina.
Wstrząsa nimi, aby wyrzekli się tego wszystkiego, co odwraca ich od Pana i Jego Królestwa, a by zwrócili się na prawdziwą drogę naśladowania Pana.
Upravo stoga taj navještaj blizine kraljevstva može biti težak za one koji ne žive tako, za one koji se ne žele ostaviti svojega dosadašnjega lutanja u životu.
Właśnie dlatego to głoszenie bliskości Królestwa może być trudne dla tych, którzy tak nie żyją, dla tych, którzy nie chcą opuścić swoje błądzenie w życiu.
Upravo takvih ljudi i dan danas javlja veliki nemir kad im netko počne spominjati
Właśnie u takich ludzi również dziś pojawia się wielki niepokój, gdy ktoś zaczyna wspominać im życie wieczne, względnie śmierć, przejście, spotkanie z Panem.
prijelaz, susret s Gospodinom, završetak ovozemaljskog života.
Koniec doczesnego życia.
To nas treba plašiti, braćo i sestre, ako se javlja kod kršćana, jer onda dolazi pitanje biti vjere.
To powinno wywołać u nas strach, jeżeli pojawia się u chrześcijan, bo dowodzi w wątpliwość istotę naszej wiary.
Kako takav navještaj može u meni izazvati veliki nemir kad sam
Jak takie głoszenie może we mnie wywołać niepokój, jeżeli jestem ochrzczony, zanurzony w Jezusie Chrystusie?
uronjen u Isusa Krista? Zar nisam suupokopan u njegovu smrt?
Czyż nie jestem współwkopany w Jego śmierć, względnie czy nie dziedziczę z Nim życie wieczne we współzmartwychwstaniu?
Odnosno, zar ne baštinim s njim vječni život u suuskrsjenju? Javlja nemir, previše sam navezan na ovaj svijet.
Jeżeli pojawia się niepokój, jestem zbytnio przywiązany do tego świata.
A što Isus još
A co Jezus jeszcze mówi przy tym głoszeniu? On mówi:
kuću
gdy wyjdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi.
Mir Božji može imati
Pokój Boży może mieć jedynie ten, kto jest gotów, by przyjąć Królestwo Boże jako sens życia. Tylko taki może stać spokojny przed każdym wydarzeniem, przesłaniem, bo nie trzyma się kurczowo tego, co doczesne, co przemijające, lecz dąży do tego, co w niebie, co jest wieczne i nieprzemijające.
I možemo mi, braćo i sestre,
I możemy my, bracia i siostry, tu na ziemi, możemy tworzyć różne pewności. I tu na ziemi może być nam miło, przyjemnie, dobrze. I w tym nie ma nic złego. Możemy być zakochani w tym świecie, cieszyć się nim w każdej chwili swojego życia. I w tym też nie ma niczego złego, wręcz przeciwnie, należy tak żyć. Kochać swój świat, swoje życie.
Ali ako nam ovo
Ale jeśli to, co doczesne, przejmuje wszystkie nasze uczucia i oddziela nas od naszego celu, jeśli przy wspomnieniu odejścia z tego świata odczujemy nieprzyjemność z powodu opuszczenia go, albo jako wieczność wyobrażamy sobie jako coś, co jest z tego świata, czujemy się na drodze, na której jest często strach i niepokój. Być może i my wtedy jesteśmy w tej możliwości, by głosicieli zrzucić ze swego progu, bo czujemy się chwilowo dobrze w naszym życiu i gdy jest nam dobrze, nie chcemy niczego zmieniać. Zmienić się nie jest łatwo. Jeszcze trudniej jest być świadomym bliskości Królestwa Bożego i tak żyć.
No crkva je puna
Ale Kościół pełen jest przykładów, które zachęcają nas, abyśmy i my tak żyli. Jednym z nich jest oczywiście święty Franciszek z Asyżu. Młodzieniec, który poznał bliskość Królestwa Bożego, sens życia i nie pozwolił, aby cokolwiek przeszkadzało mu na drodze nawrócenia.
i nije dao da mu išta
Franciszek zostawia wszystko, co nie może zabrać ze sobą na drodze za Chrystusem ku Królestwu. Opuszcza wcześniejszy styl życia, zostawia miękkie tkaniny, piękne, uroczyste odzienie i zamienia je na odzienie ubogiego biedaka, które bardziej przypominało worek niż szatę. Zostawia uczty, przyjaźnie, popularność, miejsce w społeczeństwie i mieście.
Idzie poza miasto w samotność, aby usłyszeć Słowo Boże, tak jak Żydzi, którzy są na placu, którzy słuchali jak jeden Nehemiasza, Ezrę i Lewitów, którzy tłumaczyli Słowo Boże. Zostawia pieśni trubadurów i zaczyna pisać pierwsze pieśni w pięknym włoskim języku. Pieśni Stworzycielowi całego stworzenia. Zostawia nawet swoją rodzinę, swego ojca, którego nie rozumie, który nie rozumie, co jest bliskością Królestwa. Porzuca wszystko, zdejmuje wszystko, zostaje bez odzienia, bez wszystkiego, co ziemskie i taki przychodzi do Ojca Niebieskiego. Taki, jaki wyszedł z łona matki, wiedząc, że z tego świata nic nie może zabrać i że nic nie ma dla niego tak wielkiej korzyści, jak bliskość Królestwa Bożego. Całkowicie ogołocony
Za Krista.
od świata, Franciszek zaczyna żyć dla Chrystusa, dla wieczności. Tak mocno, tak odważnie, że każdym jego krokiem odbija się echem piękne pozdrowienie, pokój i dobro. Pokój, który przyjmują ci, którzy pragną przyjąć głoszenie Królestwa i poprzez to przyjąć wszelkie dobro.
Nakon mise ćemo, braća,
Po mszy świętej, bracia i siostry, będziemy mieć obrzęd śmierci świętego Franciszka, którego my, rodzina franciszkańska, każdego 3 października obchodzimy, wspominając błogosławioną śmierć naszego ojca i brata. Franciszek śpiewał śmierci: witaj, siostrzyczko śmierci. Tak, Franciszek śpiewał, bo żył sensem życia. Na początku nawrócenia zostało mu głoszone ta właśnie Ewangelia, którą dziś słyszeliśmy, ale Franciszek nie kalkulował, nie mądrował wiele, lecz od razu przylgnął do Słowa Bożego. O gdybyśmy i my mieli tak wiele miłości dla Chrystusa, że możemy zostawić wszystko, wszystko co przeszkadza nam w radości Jego bliskości i być radośni w życiu. Gdybyśmy mogli tak wierzyć Chrystusowi, jak Jego uczniowie, jak Franciszek, gdy opuścili i trzos, i torbę, i odzienie, i zaufali tylko Słowu Bożemu i Jego opatrzności. O święty Franciszku, módl się za nami.
Módl się za nami, abyśmy mogli miłować Chrystusa bardziej niż cokolwiek na tym świecie. Módl się za nas, aby Chrystus był naszym pragnieniem i sensem życia. Amen.